The Battle of France is over. The Battle of Britain is about to begin. Men will still say, this was their finest hour.
Witam na stole. Kontynuacja drugiego dnia z godziny 18, więc ostatni dzień. Więc Niemcy przeprowadzili wcześniej jeden rajd. Nieudany na stację chyba bodajże radarową, tak? Nie, na port Southampton. Udany czy nieudany, już nie pamiętam. W każdym razie jest na minus 2 punkty zwycięstwa. No i dobieramy kolejną kartę celu. W tym samej godzinie to był atak co poprzedni na ten port Southampton i teraz lotnisko. Lotnisko jest na średnim poziomie i ma wartość strategiczną 2. Więc tutaj przy 1, 2 nie atakuje Niemiec, 3, 4 mały rajd. No to rzucimy 6, no to major. No pięknie. Major. No niestety wysunięte lotnisko, jeszcze minus 2 do detekcji. Czyli teraz rzut na detekcję. 2. Czyli ten minus 2 no to 0 i liczymy tak, za 3 za duży rajd. Plus 2 za tych, czyli z 5. 6, 7, 8, 9 punktów tylko detekcji. 9 punktów detekcji. Niemcy lecą na Nord. To jest 5-11 sektor. Tutaj. Na szczęście mamy coś w powietrzu tutaj. To jest warning level sufficient. No dobrze. Ale detekcja poor. Ok, detekcja poor to oznacza, że muszę teraz wystawić dywizjony do przechwycenia. No i to jest zagwozdka, bo mogą być to dywizjony, może to być nalot fałszywy. Jak się wylosuje kartą. Dobra, ale nie będę ryzykował. Następną będzie z południa, więc tu. Więc daję tu wszystko, co mogę. Nie opóźniam. Czyli te trzy dywizjony. Jako sufficient mogę dać z tego sektoru tutaj O, z 6-11, z 5-11, czyli stąd jeszcze mógłbym dać czwartego z patrolu. Tak to se... No to mógłbym dać czwartego, no jest to major. No dobra, daję tego, zobaczymy, no najwyżej mnie w konia zrobią. Okej, no to tak. No dobra. No i patrzymy, jaka jest, jaki rajd. Jest major dziewiątka. No dobrze, czyli na szczęście, szczęście w nieszczęściu jest rajd. Czyli teraz zobaczymy, co jest, jaka kompozycja tego rajdu. No więc to jest tak 9. To też jest 9. To jest kompozycja. Więc zbieramy siły. Czyli my 109 mają duże, bo to jest trzecia flota. I 87 nie mają, więc i 88 też nie mają, więc kolejny jest, już mówię, Dornier 17. Dobra. Kolejny my 109. Pokażę tak. To są moje cztery grupy. Same Hurricane'y. I 88, czyli nie ma, czyli Dornier. Me 109 na Channel Patrolu. Me 109 w Close Escorcie. I 87 to nie ma, to jest Dornier. A B, dobra, B. Dornier 17, Me 109 jest ostatni. Jaki mają. I Henkle 111 na sam koniec. Dobra, tak to wygląda. Na to lotnisko wysunięte. To już zabieram, się nie przyda. No i co? Tutaj dalej się robimy. Wybrany rajd. Teraz komitujemy składrony. Zostawić tu czy... Nie no trudno, będą punkty stracone. Ja przynajmniej mniej strat będzie, więc zostaję tu, żeby w razie czy jakiś event, ktoś tu się, jakieś roszady będą, to będę przygotowany. Czyli walczę na początku z tą grupą Hunt.
Więc zostawiam i Right Approach Event. I co tu jest? Channel Patrollers Hunt. Jeżeli Coastal Inland jest, czyli z Channelów dochodzą do Huntu. No, to tak jak się spodziewałem. Właśnie o to mi chodziło. No i teraz dojdzie do ataku tutaj w tej grupie. Więc 3, 6, 12 punktów na 4. To poszukamy tu. 4 grupy, 12 punktów. To niestety tu jest słaba ta kolumna. Ale może rzut coś pomoże. Jest szósteczka. No, będzie dobrze. To jest ostatnia. Czyli tak, Niemcy z A dostają light lose'a. Nie ma takich na nieszczęście. B dostają Reduce In-Flight Reduce'a, więc przechodzą tutaj do tego boksu i C dostają Disrupta. Tak, czyli też przechodzą tu, ale nie przekręceni, ale to już na koniec dnia to jest nieważne. Co Anglicy dostają? A aborty, czyli A nie ma, jest ten A, czyli on tu wraca. B nic nie dostają, <laughs> ale nie mam takiej grupy B. A C na nieszczęście to jest light loose, czyli wszystkie te grupy dostają po jednym punkcie. Czyli 3 minus punkty. Raz, dwa, trzy. No i to bolało. Już lepiej szóstki było nie rzucać, piątka już byłaby dla mnie lepiej. 7, 11. 4, 11. Chyba trzeba bardziej zwracać uwagę na to, jak się wystawia te dywizjony z jaką literką. To jest chyba kluczowe. No i tyle. No i nic nie przechwytuje tej grupy. Wszyscy się rozbili o Spitfire, o grupę Hunt. Ok. I jeszcze Raid Event. Może Raid coś event przeszkodzi. A nie, undetected escort if the intelligence rating is poor or limited. A mam sufficient. To nie działa ten event. Ale najważniejsze jedna godzina, więc to jest ostatni raid już w tym dniu. Stawiam tu. Więc nie będzie tu więcej ataków. Ok, czyli kontynuujemy ten nalot. Tu już nikt ich nie przechwytuje, więc bombardowanie 5, to jest 8, 12, 17 plus ten Messerschmitt 17, 18 punktów.
I tak, 18 są na poziomie tym, że nikt im nie przeszkadzał, to jest 2 w prawo, ale jest pogoda patchy, więc na 21. Więc 1, 2, 3 będą 2 damage. No to będzie heavy damage. Heavy, czyli 3 punkty do tyłu. Raz, 2, 3 punkty zwycięstwa dla Niemców. No i wyszedł niestety ten rajd. I lotnisko. A rzucam jeszcze, ile to będzie damage dla lotniska. Na 1, 2, 3 to będą tylko 3 damage. Dwójeczka, więc 3 damage. Dobra, lotnisko jest w sektorze 5, 11. Więc tu jest tak, Blenheim i Hurricanes, więc to było aż 5 rzucone, więc mogę 5 strat, ale nie mam tyle, więc tracę tylko Hurricane'a jednego punktu, jeden punkt Blenheima, ale Blenheimów nie ma, więc tylko Hurricane'a. Tutaj na poziomie spada 7. Czyli na lotnisku jakieś Hurricane'y zostały zniszczone przy tym ataku. Ok, clock się przesuwa na day. Więc jest koniec dnia. No i zrobimy ten koniec dnia, bo to jest ciekawe. Chyba mi się wydaje najciekawsze z tej gry. Co tu się wydarzy? Więc przechodzimy od razu do punktu calendar update. Ok, czyli tak. Wszystkie składrony wracają full. No to może to zrobię poza kamerą. Ok, no to wszystko wróciło na swoje sektory. To pokażę, jak wykorzystane zostało Luftwaffe w tym dniu. To jest odwrócone na kubkach z tym ciemniejszym paskiem, to jest zużyte. Nie zużyli za dużo Messerschmittów 110, za to Messerschmitty 109 wszystkie z drugiej floty. Z trzeciej floty tutaj został tylko jeden Messerschmitt. 110 1 zużyty i 88 troszkę, Henk 2 i 1 Sztukas. Nie licząc strat jeszcze oczywiście. To jest taka sytuacja na tą turę. Co dalej? Patrolujący już wróciły. Niemcy też już wrócili i teraz nocny rajd. Rzucamy tak, do rajdów jest dość prosto. Tabeleczka jest tak. Rzucamy najpierw, ciągle jest między 11 a 25 ile rajd, ile przeznaczam sił. Szósteczka, czyli 2 Henkle 11 z tej floty, z drugiej floty muszą być tutaj, a tu muszą być aż 3 Henkle. Trzeci dokładamy, czyli jest 5 grup.
5 grup rajdujących to jest tu. Ja dostałem jedną stratę, czyli mam raz, dwa, trzy tylko Blenheimy. Więc tu jest jedynkę muszę rzucić, żeby przechwycić tą grupę. No niestety szóstka. I oni bombardują, to jest na tej pozycji, czyli na 4, 5, 6 będą jakieś straty. Jedyneczka, pudło. No, bo w nocy się Niemcom nie udało. Nam się też nie udało przechwycić. Jak widać z tej tabelki jest ciężko przechwycić te nocne naloty. Przynajmniej w takiej grupie Blenheimów, jaką mam w tej chwili, czyli 3. Ok, dobra, co następnym punktem będzie? To było koniec rajdu. Aha, no to ciągniemy dzienny. 2 dni. Przechodzimy, dobra. Czyli tak, z 12 na 13, 14 będzie. To też jest mało te 2 dni. 2 victory pointy dostanę. Raz, dwa za to, czyli na minus 6. Teraz po 10 nie jest. Nie ma też z jakiejś zdecydowanej wygranej, bo trzeba minus 34 plus 34 punkty. I teraz jest tutaj The Event Card. Trzeba zaraz patrzeć, tu jest. O, British Raid on German Industry, czyli bombardujemy niemiecki przemysł. Ok, czyli momencik. Ale tu wszystko jasne, czyli mniej dostają zupełnie, po jednym, tylko jeden myśliwiec. Czyli przez te 2 dni tutaj mają problemy z zaopatrzeniem Niemcy. No to ekstra, no to dla nas to możemy brać takie eventy w ciemno. Okej, no to uzupełnienia, czyli tak 5 Hurricane'ów. Jest tutaj poziom, jest tak 5, raz, 2, 3, 4, 5 na 12. Co tu jeszcze jest? 3 Spitfire'y. Raz, 2, 3 Spitfire'ów mamy braki. Blenheim 1, bardzo dobrze, przyda się. Niemcy tylko Fighters. Dobrze, i pilotów. Ile mamy minus VP? Jest minus 6, czyli na poziomie tym dwóch pilotów doświadczonych.
Ok. Dobra, to jest ta karta eventowa dzienna. Co dalej? Straty. Ok. Zobaczymy, ile mamy strat dla Brytyjczyków. Hurricane'ów. Raz, dwa, trzy, cztery tylko Hurricane'y. Biorę w ciemno. 4 punkty Hurricane'ów do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery. I tam były dwa Blenheim, ale to jest jeden, więc jednego naprawię sobie. Tą grupę 600 od razu wrzucę na patrol. Ci wracają do swoich baz macierzystych, więc sekunda. No ale nie taka sekunda, bo mamy trzech doświadczonych pilotów i Blenheimy. Blenheim będzie, nie dajemy mu doświadczonego, więc -1 ma do kombatu. A tu trzech doświadczonych pilotów, z których sobie wybiorę tak 1, 11, 4, 11, gdzie jest baza 4, 11? Tu jest 5, 11 jest. Muszę wybrać, gdzie dam niedoświadczonego. 7, 11 to jest tu i 1, 11 to jest tu. No dobra, dam do tego 4, 11, ok. Czyli jeden z pilotów jest rookie, czyli niedoświadczony, bo mam tylko trzech pilotów niedoświadczonych. Więc używam tych trzech na te trzy hurricane, więc jest zero doświadczonych pilotów w tej chwili. Więc ten jest słabszy. Więc teraz wracają, część już wraca odwróconych. Ok, tak sytuacja wygląda. To jest ten jeden zielony pilot. I teraz trzeba to samo zrobić dla Niemców. Niemcy mają tak: 4 bombowce, 4 myśliwce w boksie. Więc schodzimy tutaj dla Niemców po 4 pola. Raz, dwa, trzy, cztery. 4. Taki mają poziom uzupełnień. I te wracają już do swoich baz macierzystych. Czyli jak widać, więcej strat ma Luftflotta 3 niż 2. Pewnie dlatego, że więcej rajdów wykonałem. Ok, to były straty lekkie, teraz straty ciężkie. Dwa myśliwce, czyli one przechodzą tu, jest proste, i dwa punkty uzupełnień dla myśliwców przechodzą tu. Więc Niemcy już mają braki, mają 2 i 5. My, czyli RAF stoi lepiej, tylko ma problem z doświadczonymi pilotami. Tutaj jest ich poziom 0. Ok.
To jest redukcja. I teraz posiłki. Mogę kupić sobie za 4 punkty. Za 4, bo jest który jest do 16, tak, czyli jeszcze za 4 nie kupuję, za 4 victory pointy to mnie nie stać. I teraz przetasujemy deki. Tasuje się te deki, które mają więcej niż połowę, więc tak, event deck jest do stasowania, bo jest grubszy ten, więc szybkie tasowanko. Może poza kamerą. No i tasuje się tylko te karty, które wszystkie poza day eventem kart. Więc tak samo tutaj force kart też jest do stasowania, bo jest ich mało. I jeszcze jest tu uwaga, że czwartego dnia, on fourth day, a jest teraz będzie trzeci dzień, dodatkowe karty się dorzuca, czyli Niemcy zaczynają trochę już głębiej bombardować Anglię. Więc tyle. No jeszcze może zrobimy te day eventy. Przygotujemy się na następny dzień, żeby od razu ruszyć z kopyta. Ok, więc przygotowanie dzienne. No i to jest bardzo ważny rzut. Mamy radar uszkodzony i tu mamy taki symbol repair 4, czyli jeżeli rzucę 4 lub jeżeli rzucę mniej, to usuwam ten damage marker. Jeżeli 4 rzucę, to przekręcam go na light, a jeżeli więcej, jest no effect, więc bardzo ważny rzut, żeby naprawić ten cholerny radar. Tak ustawię. W momencie tutaj słabo. Równo musi być tu. Uwaga. 5. No, czyli więcej. Jest no effect. Dziękuję. Do widzenia. Nie ma nic, żadnych napraw. Niestety. Za dobry rzut. Dobra, co dalej? Pogoda. Nie, nie pogoda, tylko zobaczymy, jak zaspało Luftwaffe. Ciągnę kartę. Jedna godzina, czyli na ósmą. Jest no early warning, czyli nie ciągnę tutaj, znaczy nie wyciągam karty z deku, żeby wiedzieć, co jest pod spodem. Wiem tylko, że będzie południe atakowane. Teraz pogoda. Jaka jest nad Anglią pogoda? 4. 4 to oznacza patchy clouds w obu sektorach.
Angielska pogoda daje się we znaki. I Blenheimy zostają tutaj, gdzie są na nocne rajdy. Advance Warning nie ma. Więc przygotuję tylko dywizjony. Kolejny atak będzie, wiem, że na południe. Co mnie martwi, bo tam jest radar uszkodzony. Okej, no to damy jakieś patrole. Tak, na pewno tutaj. 2. 2. I tu też dam 2. Tak. Jeszcze tutaj też dam po 2. No i dam może jeden na Londynem. On taki uniwersalny, będzie mógł tu wspierać. I zostawiam te 3 dywizjony w rezerwach strategicznych. Dobrze. Jakoś mało pecha. Pecha mam, bo mało tych jest mniejszych rajdów. Ciągle same duże mi się trafiają. Co kosztuje mnie tu punkty zwycięstwa niestety. Okej, dobrze. No to dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku z dniu trzeciego, z trzeciego dnia rajdów. Dzięki, cześć.